Go. Let's go.
Kel'Thuzad kontra Thrall!
Pantral. Co ja bym chciał? Czy ja chcę Frostbolta zatrzymać na łapie? Teoretycznie mogę chcieć. Ale praktycznie nie. Poszukajmy czegoś bardziej wartościowego. Jak draw. O, draw może być. Imbusia. Imbusia. Maska Ketuna. Maska Ketuna. No nie zagram teraz tego, no bo to bez sensu grać tego jak mogę. W sumie to może nie jest to bez sensu. W sumie tracę dwa życia tylko. Ale jak on ma tego buffa, co daje plus 1 do życia. Znaczy plus 2 do życia. No, skasujmy go. Ten portret świetnie pasuje do tego combo. Czemu? Szczur. Okej. No to na szczura odpowiem, myślę, drawem. Graj. Na następną turę mamy pinga plus jakąś dwójkę. Jest git. Jaki stan Hearthstone'a na koniec 2020? Myślę, że dosyć dobry. O, mówiłem, że ma tego ziomka. A, nie pomyliłem się. Ja to jednak mądry jestem. Dobra, bierzemy ognistą pułapkę. Nie, nie bierzemy ognistej pułapki, bo jej tutaj nie ma.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Przez chwilę widziałem dwa...
Gotowe.
Znaczy, widziałem dwie lodowe bariery na łapie, zanim rzuciłem ten pradawny sekret. Dziwne. Może mam halucynację. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Znaczy, co my teraz możemy zrobić w sumie? Teraz to w sumie niewiele. Pyk. To niech się aktywuje, jest git. Jest gitareczka. Grzmotokwiecie. O, krab. Nie wiem, Frostbolt po prostu i to? On co prawda teraz może zagrać jakichś tam ziomków i ten, ale my tutaj mamy takie, mamy takie i mamy takie, więc jesteśmy w stanie trochę się pobronić. Zabicie jednego ziomka sprawia, że on musi coś zrobić. A to chcemy, żeby zużył ASAP. Raczej. Czy może... No nie no, ASAP. Niech nie ma tej irytującej broni, co prawda i tak ma jeszcze ich 5 pewnie. Cześć na tej wir. Jaki deck warto craftować po nerfach? Evolve Shamana.
Pak, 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 pak.
Zamrożę ci żyła.
Just Blizzard! No to niestety jest irytujące. Ale co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? I teraz pewnie będzie ta piratka 4-2, która wskrzesi broń, jeszcze dogra jakiś totem albo coś tam i zaatakuje. Świetnie. Maska Ktuna, no, która jest beznadziejna na obecną turę. Zróbmy tak.
Wykaż się cierpliwością.
Tego nie ma sensu rzucać, nie chcę wykorzystać tą broń po raz kolejny. Znowu chcę, żeby jak najszybciej spadła. Więc mogę jedynie pingnąć? Pingnąć i patrzeć, jak umieram. Bo w sumie mam jeszcze jedną Frostnowę, ale później to nie wiem, co mam zrobić. Jest i on. Ale on mi w tym momencie niczego nie daje sensownego. Nie zaatakował tym w ogóle. Bo jak go rzucę, to umieram. Trzeba by na pewno. 3, 13, no na pewno.
Wykaż się cierpliwością.
To wezmę, zabiję. Bo jak tego nie zabiję, to on dostanie dodatkową manę. Ja wcale nie chcę, żeby on dostał dodatkową manę. Nie wiem w sumie na co bym miał ją użyć, ale nie chcę. Potrzebuję jednej tury, żeby rzucić tego jopka. No super, trzecia brońka, a turę ósmą mamy. Po prostu wypasik. Coś się spaliło? No niewiele. No to trochę za późno. Mam 11 hapsów. No nie wydaje mi się, żebym był w stanie to w jakikolwiek sposób przeżyć. Mogę zrobić tak. No nie, raczej elo.
Zwycięstwo jest twoje.
Jaki deck warto craftować po nerfach? No niewiele się zmieniło od minuty, kiedy odpowiadałem ostatni raz na to pytanie. Dalej będzie to Evil Shaman. O Jezu, moje plery.
Kel'Thuzad kontra Garrosh! Zwycięstwo albo śmierć! Ciekawość to pierwszy stopień do piekła.
Co my tutaj mamy? Tutaj mamy w sumie wszystko do wyrzucenia. Poszukajmy drołu.
Poszukajmy draw. No drawu nie dostaliśmy. Znaczy w sumie dostaliśmy, ale nie o taki mi chodziło. Zobaczymy. To może być. Nawet powiem, że to jest bardzo dobre. Powiem więcej w sumie. Tak chcę to zagrywać? Nie, nie spieszy mi się. Mogę zagrać, jak będzie miał więcej kreatur. Kiedy wspólny stream z Xayoo? No mam nadzieję, że nigdy.
Nowy subskrybent, Hinier. Witamy serdecznie.
Dzień dobry, proszę pana. Witam bardzo serdecznie i dziękuję za subeczka. Siemanderko. Uuu, i to jeszcze subeczek z Prima, no to to się docenia, to to się lubi. Prorok zagłady. No to spingujmy gościa. Excalibrator. To zdecydowanie nie jest dobra rzecz dla mnie. To jest dobry draw. Bardzo dobry draw. To też może być, bo bufuje mi tego typka. Kolejny deczek do testów. Owszem, dokładnie tak jest. Nauczyłeś mnie grać w Duel of Champions, a później trochę w Hearthstone'a. Dzięki. Do usług, my friend.
To zapewni ci pierwsze lądowanie.
Teraz chętnie bym nauczył kogoś grać w Diablo 4. Ciekawe, kiedy wyjdzie Diablo 4. Tak Cyberpunk wyszedł i jedna gra, na którą miałem hypę, została skreślona z listy hypę i w sumie zostało tylko Diablo 4. Ale nie podejrzewam, żeby wyszło zbyt szybko. Niestety. Dobra, Ice barierka kolejna, odpalona. Co dalej? Co dalej, mistrzu? O, takie. Takie może być. Ale to może nie teraz. Teraz mogę odpalić tak. Ile ja dobieram? Dwie karty, to w sumie jest ok.
To, co zamglone, staje się jasne.
Też rzucę to. Teraz pytanie, czy ja chcę rzucać to? Chyba nie bardzo. Poczekam z tym. Graj.
Widziałem ten rage quit na ostatnim odcinku. Aj, tam to nie był rage quit, to był załamka quit. Załamałem i musiałem iść. Zrobić kanapkę z serem żółtym. To jest smutne. Nie lubimy tak tracić jednostek. Lekcja siekania. Kto by pomyślał, że draw za darmo może być OP? No ja chyba. Ognista obrona. Czy my to już wyrzucamy? Mogę w sumie rzucić tego ziomeczka. I tym samym myśl, ale nie wiem, po co mi ten sekret teraz? Nie, poczekam jeszcze z tym sekretem. On to pewnie jakoś zabije, a mi ten sekret odpalony na to tak raczej średnio leży. Brakuje nam Vargotha, żeby zacząć myśleć o kombieniu się. O Jezu, jak ja nie lubię tej karty. Wyśmienicie. Młodsza inżynierka. Dobra, sprawdźmy, co niesie przyszłość ze sobą.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Arkan Intelekt. No nie jest to najlepsza karta w tym momencie. Chociaż chwilę. Jak rzucę to, rzucę to, to nic nie spalę. A teraz mogę jeszcze rzucić Frostbolta. Na przykład w niego. To nie jest w sumie super zagraniem, ale niech będzie. I rzucę też to, żeby go przyblokować, żeby mi damage nie zadał za dużo. Jak tracker ma śmiesznego buga exploita, że pokazuje odłamki Ketuna, kiedy rywal ma je na ręce. Ciekawe. Czemu na YouTube grając Ketun Warriorem jako pierwszą grę wstawiłeś druida? Bo musiało mi się coś pomerdać. To wychodzi.
O, skoro nalegasz, skoro nalegasz.
W sensie nie tą grę wziąłem do odcinka, którą powinienem wziąć. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak.
To w sumie jest gites. Więc niech będzie. Jakie to jest combo? Kopiujesz Vargota miksturą iluzji, a później rzucasz maskę C'Thuna i Vargoty. Jest bum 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 bum. Miecz i tarcza. Okej. Zamyśl. No niestety nic dobrego. Wydaje mi się, że mogę rzucić to. Swoje zagranie argumentuję tym, że nie mam co zrobić, a nie chcę skipować tury i tracić many.
Uznaj to za wizytę domową.
Okej. Zagranie dla mnie średnie. Sens tego zagrania jest dla mnie średni. Dokładnie z tego powodu. Doomsayerów sobie zostawię do zagrania z Frostnovą. Nie będziemy ich rzucać na stół tak po prostu. Co ja mogę dobrać, co ma sens? Jedynie Vargota. A nie, jeszcze pradawne sekrety mogą być. 4 bomby. 4 bomby są trochę martwiące. Niestety mogą mnie zabić. Tego byśmy chyba nie chcieli. Rzucenie tego jest bez sensu. Przejęcie stronników nic mi nie da, 100 stronników nic mi nie da, czary nic mi nie dadzą. Zabicie wszystkiego nic mi nie da. Pyroblasty nic mi nie dadzą. I co on tam jeszcze ma? Coś tam. No nie ma to żadnego sensu. Zrobimy tak, bo rzucenie Doomsayera też nie jest jakimś super imbastycznym, hiperfajnym pomysłem. Więcej bomb. Fuck yeah. Pierwsza bomba, druga bomba. I nasz ziomeczek.
Problem jest taki, że mam za dużo kart na łapie.
Wykaż się cierpliwością, cierpliwością.
O tym wcześniej nie pomyślałem. W sensie turę wcześniej. Dwie bombeczki i leżymy. Jasne. No dziękuję. Monsieur Renault.
Wyrwałem się z tej przeklętej wieży!
Tak.
Strzeżcie się! Strzeżcie się!
No i teraz się pojawia pytanie. Zginę? Czy nie zginę? Chyba zginę. Tak.